Cześć, jestem PVP i w dzisiejszym odcinku rozlosujemy sobie peciki z poprzedniego odcinka. Już tutaj wklejam linka. Już tutaj wcześniej wklejałem, ale jak zwykle wygrała jedna osoba ciągle, która nie ma, w sensie nie ma niku w komentarzu. Więc po prostu to pomijam i nagrywam od nowa. No. I osobą, która wygrywa z poprzedniego odcinka pety, jest Szymon Kusior. Sprawdzamy tutaj, czy jest na grupie na Robloxie. O, jest taki ktoś, dobra. Nawet teraz gra w gry, w sensie w jakąś grę. O, jest na grupie, więc gratulacje. Napisz mi w komentarzu swój nick z Robloxa. Znaczy z Discorda, sorry. No i to tyle. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć.